No, nie, nie zupełnie nie jest państwem, znaczy nie jest federacją państw, tak jak Stany Zjednoczone, ale jest, jest Unią Państw Narodowych tak zwanych, gdzie każde z państw narodowych uzyskało swoją niezależność i autonomię. Tylko w pewnych zakresach jej, jej nie ma, tak?
Panie Piotrze, panie Piotrze, na, na serwerze Kancelarii Sejmu trzeciej R P jest Dziennik Ustaw dwa tysiące trzeciego roku, ale dokończę.
W rzeczywistości. Okej.
Numer sto dwadzieścia sześć, pozycja jedenaście siedemdziesiąt. Uchwała Sądu Najwyższego z dnia szesnastego lipca dwa tysiące trzeciego roku w przedmiocie ważności referendum ogólnokrajowego w sprawie wyrażenia zgody na ratyfikację traktatu dotyczącego przystąpienia Rzeczpospolitej Polskiej do Unii Europejskiej, wyznaczonego na dzień ósmego czerwca dwa tysiące trzeciego roku, w którym głosowanie przeprowadzono siódmego i ósmego czerwca dwa tysiące trzeciego roku. Bardzo proszę.
Okej.
Brak ogłoszenia w Dzienniku Ustaw, a więc nie mamy, myśmy, tak jak pan mówi, fikcyjnie przystąpili do Unii.
No tak, tak. No, jest wiele nieprawidłowości, to jest jasne, to jest jasne.
To jest fikcja. My nie jesteśmy w Unii. Naród polski nie jest w Unii. Nie, nie jesteśmy w Unii, bo oni nie, nie podpisali, więc ci, którzy są trzeciej R P, też nie są.
Ale pani, pani Doroto, to jest cały czas ten sam problem. Występ, ten problem występuje, jak zauważyłem, u każdego prawnika najczęściej. Mianowicie wy traktujecie pra- jakieś świstki papieru tak, jak gdyby to miało jakąkolwiek moc, nie wiem, praw przyrody, które zmieniają świat. Tak naprawdę to, jest, to są śmiecie, nic nie warte. Podobnie dyplom na ścianie.
Dlatego nie jestem prawnikiem, dlatego nie jestem prawnikiem.
Dlatego dyplom, dyplom na ścianie na przykład. No, ludzie sobie wyobrażają, że to ma moc, prawda, że to moc prawna, że to oddziałuje na całe życie.
Mhm. Tak.
To jest nic nie warty śmieć tak naprawdę, gdzie ludzie się umówili, że to ma jakieś znaczenie. Ale na przykład w Stanach Zjednoczonych nie ma żadnego znaczenia, trzeba przechodzić nostryfikację. Nawet matura nie ma żadnego znaczenia, trzeba przechodzić nostryfikację maturalną. Czy z tego wynika, że każdy Polak, który ma maturę, w rzeczywistości nie ma tej matury, bo Stany Zjednoczone jej nie uznają, gdyby kierować się normatyw, normatywem, normatywami prawnymi, to do takiego wniosku musielibyśmy dojść. <clears throat> Podobnie lekarze, podobnie byśmy musieli powiedzieć, nie, nie, nieprawda.
Czyli mhm.
Nie ma żadnych lekarzy, nie ma ani jednego lekarza w Polsce, dlatego że żeby być lekarzem, trzeba przejść nostryfikację w Stanach Zjednoczonych, bo tylko tam to prawo jest porządnie zbudowane. No dochodzimy do kompletnego absurdu w taki sposób. No nie można mówić, że ponieważ ja wierzę w to prawo, to jest lepsze, bo tu jest ciągłość, a tu nie ma ciągłości, to wszystko, co to nieciągłe państwo zrobiło, to jest nic nie warte, to jest nieważne. A tylko my mamy moc jakiegoś działania, czy moc prawną. Nie, to są takie same świstki papieru, jak i inne. One nie mają żadnej moc.
Czyli rozumiem, czyli rozumiem.
Papier, pani Doroto, papier, kartka A cztery, kartka A cztery ma taką dokładnie moc, na jaką ludzie się umówią i nie ma żadnej innej mocy.
Dobrze, ale zapytam się pana.
Podobnie dom kosztuje tyle, za ile kupiec chce kupić ten dom.
Dobrze, czyli ja rozumiem. Tak.
Tyle kosztuje.
Okej. Czyli rozumiem, że pan, jak dostał wyrok, to się pan na niego zgodził, powiedział, podał pan im rękę, powiedział sorry, za, zamykajcie mnie w areszcie.
No nie.
Bo to jest kogoś, to czemu pan nie wyszedł od razu?
No nie, oczywiście, oczywiście, że nie.
Powiedział, nie, to jest świstek.
Dlatego, no ale dlatego, że jest instytucja apelacji. Ja wiedziałem, że prawda zwycięży.
A tam też są świstki papieru. W apelacji też są wyroki świstkami papieru.
Oczywiście, no dlatego, no, dlatego, dlatego nie, nie, nie uznałem tego wyroku, dlatego złożyliśmy apelację z prawnikami. No y, oczywiście ja nie twierdzę, że sądy są y, idealne. Y, no, są jakie są. Y, wydają też polityczne wyroki, to wszyscy dobrze o tym wiemy. No ale, ale nie można wszystkiego y, y, unieważniać y, nagle dlatego, że jedna umowa jest lepsza niż inna. Każda umowa jest tyle samo warta. Jest nic nie warta tak naprawdę.
To wtedy możemy powiedzieć tak, nasz świstek powstał w trzydziestym dziewiątym, a wasz świstek powstał w pięćdziesiątym czwartym.
No, to, to mi przypomina, pani Doroto, to przypomina jednoznacznie taką scenę z filmu, e, z filmu, już nie pamiętam teraz tytułu, no ale wszystko jedno, gdzie jest fragment pokazany na fragment obrad sejmowych i jest kłótnia, czyja racja jest mocniejsza, czy moja jest mojsza, czy twoja jest twojsza, e, która racja. No nie, no, no to, to nie ma znaczenia tak naprawdę. To nie jest tak, że jed, jeden ciąg papierów to ma moc jakby wynikającą z samego papieru, a drugi jest nic nie warty. Tak naprawdę to jest kwestia umowy społecznej. To jest wszystko umowne. Tak jak ludzie się umówią, tak jest. Po prostu. I trzeba się z tym pogodzić.
A jeżeli nie są dobrze, to przyjmiemy pana stanowisko, jak się umówią, a naród polski się nie umówił, a został bagnetami, pistoletami tłuczony.
Ale to, to jest, to jest skutek niestety, przepraszam, że to powiem, nie chcę tego mówić złośliwie, ale to jest cecha właśnie ludzi też wierzących, którzy wierzą w to, że ksiądz jakąś ma moc niebiańską i deklaruje mężem i żonem, znaczy kropi kropidłem, coś zmienia we wszechświecie.
Hmm.
Nic nie zmienia. To jest H dwa O, zwykła woda, która niczego nie zmienia. No to, to tym się różnimy właśnie. Bo podobnie to ma znaczenie, czy ja jestem święcony, czy ksiądz namalował krzyżyk z kropli wody.
No,
Czy to nie ma żadnego znaczenia. Nie ma, nie ma w przyrodzie takiego aktu.
dla pana.
Jak, no, no nie ma, no, jest to, na co się ludzie umawiają.
Panie Piotrze, zejdźmy z tego tematu religijnego, zejdźmy z tego tematu religijnego, bo on do niczego nie prowadzi, nie, bo to jest jak gdyby inny temat.
Okej, okej, dobrze. Okej, okej, ale, ale gwoli, gwoli koncylia-, koncyliacji.
<clears throat> Okej, szanuję to, że państwo się, znaczy, że państwo jesteście konsekwentni. Szanuję to, że w waszym rozumowaniu jest, nie można powiedzieć, że nie ma żadnej logiki. Jest logika. Jest i ja ją oczywiście widzę. To nie jest tak, że ja jej nie widzę. Macie, zachowujecie pewną logikę, jeżeli mówicie o ciągłości pana prezydenta. Jeżeli mówicie o nieprawnym wybraniu najpierw Rady Trzech, a potem w konsekwencji prezydenta Kaczorowskiego. To do mnie przemawia, ja to rozumiem. Chwalebna jest wasza konsekwencja w działaniu. To też rozumiem. Jasne. Tylko wydaje mi się, że prezentujecie państwo zbyt radykalne podejście, które nie ma szans na realizację. Bo mówicie, nie, nie, to trzeba wszystko odrzucić, to wszystko jest nieważne, a tylko nasz, nasze stanowisko jest istotne.
Nie, nie, tak.
Nie, trzeba szukać porozumienia.
I tak jak mówiłam, bo tak?
Ale to znaczy, że, to znaczy, czekaj, Dorotko, to, czyli to znaczy, że godzimy się na ludobójstwo, barbarzyństwo, złodziejstwo, na wszystko się zgodzimy, ponieważ nie ma, bo, ponieważ nie, jeżeli nie mamy, nie wyciągamy konsekwencji z takich działań, tak, to znaczy, że to tolerujemy, tak?
Dlaczego mamy się zgodzić? Dlaczego mamy się zgodzić?
Mhm.
Tolerujemy handel dziećmi, czyli grabież naszych dzieci, eksperymenty medyczne na ludziach, czyli, musi, czyli po prostu my ludzie jako istoty rozumne zezwierzęcamy się, tak?
A bitwa pod Grunwaldem?
Nieważne, że nam mordują wszystkich jako, jako statu nie bronimy się.
A, no, no dobrze. A dlaczego mamy się zatrzymać na drugiej wojnie, tam sto lat temu czy siedemdziesiąt lat temu? A, a,
Nie mówię, że mamy się nie zatrzymać, tylko chodzi o to, żeby wyciągnąć.
przepraszam, a, a bitwa pod Grunwaldem?
No ale w bitwie pod Grunwaldem walczyli żołnierze ze sobą, nie cywile.
Kto zapłaci Niemcom? Nie, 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 ale zaraz, zaraz. Popełniliśmy, popełniliśmy straszną rzecz. Na, było nas sto razy więcej niż Krzyżaków. Oni zachowywali się jak niczym Spartianie w obronie Termopil. Dzielnie trzymali się przez pewien czas. Hordami litwińskimi i innymi przegoniliśmy ich. Niesłusznie zabraliśmy im ziemię. Kto zapłaci Krzyżakom teraz?
A kto zapłaci za Westerplatte, jak porównujemy siłę?
No ale to jest, no, to jest to samo pytanie.
Mamy odpowiedź.
No a czy, czy, czy nie powinniśmy zapłacić Krzyżakom za...
Ale chwila, ale chwila. Tam walczyli żołnierze. Nie wal... Tu nie chodzi o to, że wojsko polskie z niemieckim się starło i się strzelali do siebie, mordowali się nawzajem, tak? Tylko chodzi o ludność cywilną, która według czwartej konwencji haską, którą Niemcy też podpisały, tak?
Okej, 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 to jest jakiś argument, tak.
Zobowiązały się, tak dalej, umówiły się, że cywile nie brały w tym żadnego udziału, tak?
Okej, okej, na, na pewno się zgadzamy.
Co, co miały dzieci? To samo, to samo było na Ukrainie, tak?
Okej, jasne.
No, żołnierze walczyli gdzieś tam, zostały kobiety, dzieci, a oni wtedy ich mordowali.
Panie Ryszardzie, panie Ryszardzie, na pewno się zgadzamy z tym, że brak odszkodowań Czy zrzeczenie się odszkodowań jest absolutnym, było absolutnym skandalem. Tutaj się zgadzamy, absolutnie. Natomiast czy po tylu latach,
Bo to jest na zasadzie, jeżeli złodziej przychodzi i kradnie nam i nic z tym nie robimy, to on będzie wiecznie przychodził, tak? Ale jeżeli go raz złapiemy,
ja wiem, tylko, tylko czy jest sens po tylu latach podnosić tę kwestię? Czy mamy jakiekolwiek szanse?
zawsze. Zawsze jest to sens, bo jeżeli spojrzymy na historię, jak się niektóre narody tak zwane cywilizowane dorabiały, to właśnie na grabieżach, tak?
Hmm.
Właśnie na, nie to, że same coś wytworzyły, ich społeczeństwo coś wytworzyło, uczciwie handlowali, wymieniali się jak cywilizowani ludzie, istoty rozumne, tylko na grabieżach, oszustwach i morderstwach, tak?
Okej.
No to, że tak powiem, nie wiem, być może to jest dla niektórych jest dobre, uczciwe, tak?
No dobrze, to tutaj, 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 tutaj przestanę, dobrze, to tutaj przestanę być adwokatem diabła i podpowiem, podpowiem panu jeden bardzo mocny argument, dlaczego moglibyśmy walczyć nawet po tylu latach o odszkodowania.
Dla mnie to nie jest uczciwe, tak?
Przecież e, dokładnie to robią e, byli potomkowie właścicieli mienia żydowskiego, e, starają się odzyskać.
Dokładnie.
No więc jeżeli oni mogą odzyskiwać zagrabione mienie, to dlaczego my nie mielibyśmy odzyskać no, tutaj odszkodowań? Także to jest argument.
W czym jesteśmy gorsi? W czym jesteśmy gorsi? To znaczy, co, nie jesteśmy ludźmi?
Znaczy tak, no to jest, to, to jest mocny, to jest mocny argument.
Nie jesteśmy ludźmi? Kim?
No niestety tak, tak, to jest mocny.
No tak, to jest prawda.
Oczywiście, no dlaczego? Bo to już mamy do czynienia z dyskryminacją. Czy to będzie dyskryminacja, dyskryminacja religijna, czy narodowościowa, to mamy do
Ale to dobrze, Piotrze, że to ty mówisz.
Okej, okej.
czynienia z, z dyskryminacją, tak?
Tak, no mo można to, można by się czepiać, czy to jest właśnie dyskryminacja, czy nie.
To nie, to nie ma się co czepiać, to jest, to jest, tym wychodzi fakt po prostu, tak?
Okej.
To nawet nie jest czepianie się, to jest fakt.
No właśnie. No właśnie, właśnie.
Bo skoro wszyscy ludzie są równi, jednakowi, bez względu na wiarę, wzrost, czy gruby, chudy, łysy, garbaty i tak dalej, to nie ma żadnego znaczenia.
No tak.
Człowiek to człowiek, należą mu się, ma pewne swoje prawa.
No tutaj, tutaj, tutaj no, nawet logika na to wskazuje.
Tak?
Jeżeli ja miałem dom, który, znaczy mój dziadek, tam pradziadek, tak, miał dom, który stracił w wyniku niemieckiego bombardowania, to dlaczego ma być gorszy od potomków no, właścicieli domu w Łodzi na przykład, przy ulicy Piotrkowskiej, prawda? No, dlaczego jest gorzej traktowany? No oczywiście to jest, to jest jakiś argument, jasne.
Piotrze, Piotrze, jest taka sprawa. Zobacz, załóżmy, masz firmę, przedsiębiorstwo, masz dom, rodzinę, pracowników, fachowców i tak dalej, narzędzia, materiały i tak dalej.
Tak.
Ja przychodzę do ciebie ze swoją bandą, wymorduję ci pracowników i twoją całą rodzinę, okradnę cię z wszystkich materiałów i narzędzi, spalę ci dom, tobie żebra połamię, ewentualnie inne rzeczy, a potem mówię, dobra, Piotrze, nic się nie stało, wszystko jest w porządku, bracie, przyjacielu, równy start.
Hmm. No tak. No tak i trochę i po wojnie, no, ale ja wiem, no po wojnie tak to wyglądało, bo nagle komunistyczny, komunistyczny rząd zrzeka się zupełnie umyślnie odszkodowań, także ja wiem o tym, tak, tak, no to jest jasne.
Równy start. I w tym momencie, jeżeli ty będziesz nawet miał jakąś inicjatywę,
To jest...
ale zobacz, jeżeli ty będziesz miał jakąś inicjatywę, chciał będziesz się rzeczywiście odbudować i tak dalej, a ja mając te pieniądze, mając te wszystkie zasoby, będę robił wszystko, żeby tobie utrudnić albo wręcz uniemożliwić odbudowanie się, tak?
Okej. Okej. Tutaj mamy ważną informację, że te dokument, że z tymi dokumentami można na waszych stronach się zapoznać, tak?
Tak. Mhm.
Okej, no to tutaj podajmy właśnie, że to są te strony w w w kropka dwa, druga, dwa P R, tak?
K P R, R P.
I R,
To jest pomyłka, literówka.
no właśnie, no właśnie, powinno być R P, no właśnie, właśnie, bo coś podejrzanie wyglądało.
Hmm. R P. Tak, tak, tak.
Sekundkę, sekundkę.
I powinno być info chyba, a nie info, tylko info.
Tak.
Czyli R P i info tam.
Mhm. Kropka info.
No właśnie, o teraz jest dobrze, teraz, teraz jest, teraz jest dobrze.
Tak, tak, tak. Mhm.
Okej, i druga strona jasna. Dobrze.